Pokój i dobro. Witajcie, kochani. Kiedy jesteśmy w relacji z drugim człowiekiem i chcemy go lepiej poznać, to nie wystarczy, że słuchamy tylko takie suche fakty o tej osobie albo zadajemy jej pytania i słuchamy odpowiedzi, bo kiedy chcemy kogoś lepiej poznać, to ważne jest, żeby widzieć tę drugą osobę w różnych sytuacjach, żeby patrzeć na jej spontaniczne reakcje, bo one nam pokazują, kim ta osoba tak naprawdę jest. No i tak samo jest w relacji z Jezusem. Nie wystarczy Go znać tak teoretycznie, czyli słuchać takich suchych faktów, gdzie się urodził, co robił. Ważne jest, żeby mu się przyglądać właśnie, jak on reagował w różnych sytuacjach, które spotykał w swoim życiu. No i dzisiaj widzimy Pana Jezusa w sytuacji, kiedy wyrzuca złego ducha z człowieka i robi to tak bardzo stanowczo i mocno, bo mówi: wy, wyjdź, milcz i wyjdź z niego. I wtedy zły duch rzucił człowieka na środek, wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. No i mi ta Ewangelia właśnie pokazuje bardzo mocno Pana Jezusa, takiego mocnego, stanowczego, który bardzo mocno sprzeciwia się złu, po to, żeby człowieka uratować, nie wyrządzając mu żadnej szkody. No i to jest taki jeden z elementów, którego może, który możemy się dowiedzieć o Panu Jezusie. Ale dzisiaj chciałabym Was zachęcić do tego, żebyśmy, żebyśmy razem wspólnie poprzyglądali się Panu Jezusowi właśnie w takich różnych sytuacjach życia, kiedy Go możemy spotkać, żebyśmy na przykład albo znaleźli w Piśmie Świętym, albo przypomnieli sobie o takich sytuacjach. Właśnie dzisiaj Go widzimy jako stanowczego i mocnego, ale też żebyśmy Go zobaczyli jako tego, który przyjmuje dzieci z łagodnością i z radością, albo takiego, który się smuci i płacze, albo Pana Jezusa, który się gniewa i też jakoś stanowczo, stanowczo reaguje na to, co się złego dzieje wokół niego. To jest takie, mi się wydaje, że ćwiczenie, które warto wykonywać raz na jakiś czas, żeby nie tylko się skupiać na tym takim jednym fragmencie Słowa Bożego, tylko bardziej całościowo patrzeć na Pana Jezusa, na to, jaki On jest w różnych sytuacjach, bo wtedy, kiedy Go będziemy bardziej poznawać w taki sposób właśnie, że będziemy coraz więcej o Nim wiedzieć, coraz więcej sytuacji z Jego życia będziemy pamiętać i to, jak reagował, to będziemy Go lepiej znać i dzięki temu będziemy Go mogli lepiej rozpoznawać w naszej codzienności. To zachęcam Was do tego zadania, żebyście właśnie poszukali różnych sytuacji i, w jak, i tego, w jaki sposób Pan Jezus reaguje. No i niech to owocuje w Waszym życiu. Z Bogiem.